Cześć drogi widzu, jeżeli trafiłeś na ten materiał, to dobrze wiesz po tytule, że dzisiaj wybija mi 10 lat kanału. Będzie to taka cicha rocznica. Dlaczego cicha? Ponieważ nie mam zamiaru tego wydarzenia świętować, nie mam ochoty odpalać fajerwerków lub otwierać szampana. Będzie to taki bardziej film poważniejszy, dokumentalny, w który przedstawię wam historię, jak to wszystko się zaczęło, z czym się borykałem, z czym się borykam do tej pory, co mnie już mniej zachęca do nagrywania filmów, jaki jest mój cel na przyszłość, to wszystko w tym materiale sobie obczaicie i usłyszycie. Więc zacznijmy sobie od tego, że rok temu mieliśmy też to samo wydarzenie, tylko wtedy było mi 9 lat kanału, więc tam była treść bardziej, powiedzmy, taka radośniejsza, w której przedstawiłem wam zlepek tych wszystkich lat, przez które po prostu towarzyszyły mi w tym ciągu wydarzeń. Były tam jakieś zabawne momenty, jakieś tańce, vlogi, jakieś momenty, w których dopisywało mi szczęście lub tego szczęścia mi brakowało. Dzisiaj będzie to bardziej film taki, żeby po prostu z wami podyskutować, żebyście widzieli mniej więcej, na czym stoję i po prostu jak będzie wyglądała przyszłość tego kanału, bo to, co jest po prostu w mojej głowie, to nie jest to, co było kiedyś. W tym materiale także usłyszycie o informacjach, których nigdy nie słyszeliście, ponieważ nigdy o nich nie wspominałem, a myślę, że w tym materiale fajnie byłoby to powiedzieć i dowiecie się, że moje życie nie jest tak kolorowe, jak tutaj widnieje to na kanale, gdzie zawsze tryskam radością i staram się materiał wam przedstawiać najlepiej, jak potrafię, ponieważ jest to moje hobby i po prostu cieszę się tym, że przesyłam jakiś filmik, pokazuję wam jakieś gry, a wy zostawiacie komentarze, na które mogę dać sobie na spokojnie odpowiedzieć i po prostu je przeczytać. Natomiast wracając się do życia prywatnego, to jest zupełnie inna bajka. Gry to jest coś, co po prostu na chwilę odrzucam świat prywatny, mogę się cieszyć, a wracając zaś z powrotem do życia prywatnego, już tak kolorowo nie jest. Więc zacznijmy sobie od tego, że jak normalny chłopak chodziłem do przedszkola, do szkoły podstawowej, gimnazjum i ja przez ten czas nawet nie wiedziałem, że jest taka platforma YouTube. Nie wiedziałem, że można kupywać gry przez internet, zawsze wiedziałem, że są gry pudełkowe i po prostu grałem jakieś darmowe gry, gdzie w szkole podstawowej lubiłem grać darmową grę Wolf Team, pogrywało się jakieś League of Legends, CS-y i tego typu gry, to były taki priorytet, jeśli chodzi o darmowe gry, a w większości gier dostawałem od kolegów w wersji pudełkowych. Gdzieś między rokiem 2014 a 2016 już pomału dowiadywałem się właśnie o platformie YouTube. Zobaczyłem, że są tam twórcy, którzy nagrywają takie gry, ja nigdy o czymś takim nie miałem pojęcia. Oglądałem, oglądałem, aż sam już zacząłem tworzyć coś takiego, aczkolwiek nie publicznego, tylko bardziej prywatnego, ponieważ sam zacząłem sobie grać z lekkim komentarzem, oczywiście to było o wiele, wiele procent mniej komentowania niż to jest do tej pory i w notesie sobie notowałem jakieś tytuły gier, ile mniej więcej lajków i tak dalej, i tak dalej. I przez ten czas, który ja w ten sposób się bawiłem, mógł minąć nawet rok, coś w tym stylu. I później, kiedy już wybierałem się do bierzmowania, gdzie wziąłem imię Remigiusz, No to wtedy mój kolega mówił, że mógłbym coś takiego robić właśnie już na YouTubie, tak powiedzmy oficjalnie, publicznie, i zachęcił mnie, mniej więcej pokazał mi jakieś programy, jak mniej więcej mogę coś takiego robić i wtedy nagrywałem Bandicamem, w tym momencie jest to OBS. I tak małymi krokami starałem się te filmy wrzucać, krok po kroku, zaś w późniejszych latach, kiedy już te lata mijały, później już się oglądając te starsze filmy czuło się, że no nie do końca to jest to, co mi się podoba, że w późniejszym czasie wydawało mi się, że już robiłem troszeczkę lepszy progres, więc większość tych po prostu pierwszych filmów usuwałem lub dawałem na prywatne i teraz trochę żałuję jednak tych prywatnych filmów, bo chciałbym zobaczyć na przykład, jak po prostu zaczynałem i jak wtedy to wszystko przeżywałem, jak to komentowałem. Jakieś filmy wiadomo prywatne zostały, ale te usunięte już ich nie odzyskam. I gdzieś w tamtych latach właśnie, kiedy zacząłem nagrywać między 2016 a tak 2020 rokiem, to była taka najbardziej, myślę, chęć i zajawka nagrywania filmów z różnych gier. Oczywiście był jakiś tam vlog, jakiś fajny moment, ale skupiając się na grach, to wtedy jakieś czekałem na jakieś gry, miałem taką zajawkę, że jakaś gra była na promocji, to od razu ją kupowałem, od razu nagrywałem i tak było z innymi grami. Chciałem tworzyć ten content, którym mógłbym zawsze coś fajnego wam pokazać. Myślę, że też to był fajny czas z racji, że chodziłem do szkoły i można było z rówieśnikami pogadać na tematy związane właśnie z grami, każdy wiedział, o co chodzi. No i wtedy tak naprawdę liczyła się nauka, odrabianie zadań domowych w domu, no i się grało w gry komputerowe, jakieś drobne obowiązki pomagało się rodzicom, no i w kółko to samo. Kolejne lata, myślę, między 2021 a 2024 to były takie, powiedzmy, neutralne lata, w których już do szkoły nie chodziłem, już zacząłem pracę, więc tak naprawdę była praca dom, w wolnym czasie się pogrywało, więc tutaj tak naprawdę temat był neutralny i jakby nie rozmyślałem aż tak bardzo o jakichś złych momentach, jakichś dobrych, co będę robił, tylko po prostu żyłem życiem i robiłem to, co chciałem. I przesuwając się dalej ku lata 2025 i 2026, mam zupełnie inne spojrzenie na to wszystko, zupełnie inaczej rozważam teraz sytuację doczesną, inaczej spoglądam na świat. Jest to zupełnie inne odbicie niż były to te lata wcześniejsze, gdzie była ta neutralność, to było jakby normalne życie. Wcześniejsze lata szkoły to było najlepsze, co dobrze wspominam te lata, przez co na pewno cały czas odczuwam, że te lata są, ponieważ wciąż nie mogę dowierzyć, że mamy już 2026 rok, ja ciągle jestem myślami właśnie w tych latach 2015, 2018, ten etap był dla mnie najlepszy. No i przesuwając się dalej ku latom do 2025, a właśnie obecnego 2026 roku, tutaj sytuacja jest zupełnie innym odzwierciedleniem tego wszystkiego. Już nie ma tej takiej satysfakcji, już nie ma tej nawet neutralności, tylko jest zupełnie takie, powiedzmy, szarobure przeżycie i patrzenie na świat z takim, powiedzmy, przymruczeniem oka, ponieważ powiem wam tak, W tych latach już nie mam takiej chęci na pewno, jeśli chodzi o nagrywki, jak to miałem właśnie w tych najlepszych, kiedy chodziłem do szkoły. Kiedyś, tak jak wam wspominałem, że były jakieś promocje na jakieś gierki, kupowałem i w nie grałem. W tym momencie, nawet jak są jakieś kuszące promocje, to nie za bardzo mam chęć kupywania, bo zadaję sobie jedno podstawowe pytanie, czy ja mam chęć w to grać. Bo okej, kupię tą grę, ale czy ja w ogóle chcę grać? No właśnie, teraz ja już w swoim życiu troszeczkę tych gier nagrałem i jak są bardzo podobne gry pod względem podobnej mechaniki, podobnej rozgrywki, no to już troszeczkę mnie to powiedzmy nudzi, ponieważ ja już podobne gry grałem. Chciałem od czasu do czasu pograć zupełnie coś innego, unikalnego, czego jakby nie miałem do czynienia lub co bardzo mało pogrywałem, więc chciałem coś, co po prostu odróżniłoby to, co gram do tej pory. Niekiedy znajdą się podobne gry, które rzeczywiście tam przyciągną mnie, ale niekiedy wolę sobie po prostu zagrać coś innego. Kiedyś na gry czekałem z większą chęcią, teraz wam powiem, że też czekam na jakieś gry, niektóre gry z ciekawości, ale wam powiem, że w tym momencie wolę na te gry czekać niż nie grać. Niekiedy mam takie poczucie, że nawet jak te gry wyjdą, to ja nie mogę zagrać albo nie muszę. Jestem w tym momencie obojętny do tych gier, więc zawsze mam po prostu to w głowie, że to nie jest to, co kiedyś, że jak coś chciałem, to grałem, teraz jest taka obojętność, mogę w to zagrać, mogę w to nie zagrać. No i teraz największy powód, słuchajcie, bo to też nie jest kwestia, bo ktoś może powiedzieć, dobra, dobra, dzisiaj ci się nie chce, ale może za tydzień będziesz miał większą ochotę. Nie do końca, słuchajcie, bo jestem w takiej sytuacji, w której nigdy nie będzie dobrze, ponieważ mam niepełnosprawną siostrę, która nie potrafi mówić, która sama się nie naje, która sama się nie napije, sama się nie ubierze, nie umyje zębów, nie umyje się, nie pójdzie do toalety, po prostu trzeba być przy niej cały czas. I to jest coś, co powoduje taki u mnie krzyż na sercu, który przyjemności właśnie zakłóca no, rzeczywistością, nie? Przez to wiem, że to się nie poprawi, bo to się nie poprawi. Nie, moja siostra nie będzie następnego dnia w pełni, powiedzmy, rozumu, gdzie jakieś z tych czynności zrobi sama. Bo ja wiem, że już tak nie będzie. Ja co jakiś czas przerywam moje mówienie, bo ja to odczuwam, To musicie poczuć, jeżeli u kogoś w rodzinie jest podobna sytuacja, to wiecie, jak to wygląda. Osoby, które nie mają takiej styczności, nie mają takiego przeżycia, no nie wiedzą, nie dowiedzą się, jak to jest, by musieli to przeżyć na własnej skórze. Ja codziennie się modlę, tak? O zdrowie dla mojej siostry, żeby jakiś progres był poczynięty pozytywny, ale Tylko pozostaje wiara i cud. Więc to jest coś, co właśnie zakłóca me oblicze, jeśli chodzi o chęć czegokolwiek. I wiecie, w przeszłości ja aż tak tego nie odczuwałem. Ale z każdym wiekiem, z każdymi latami ja się boję, co będzie w przyszłości. Ja nie wiem, czy sobie poradzę w przyszłości. Na chwilę obecną jakby nie mam dziewczyny, jakby też nie szukałem. Ja oczywiście chciałbym mieć dziewczynę, ale też nie na siłę. Ja nie jestem osobą, która podeszłaby do dziewczyny i powiedziałbym, że zabieram cię na randkę czy coś w tym stylu. Ja bym wolał takie okoliczności, które rzeczywiście byłyby widzialne dla mnie i dla jakiejś dziewczyny, która pozwoliłaby wyłonić jakąś iskierkę nadziei i coś takiego, rzeczywiście takiego, co by mnie nabudziło i oraz drugą osobę, aby po prostu coś takiego powstało, jakaś wspólna więź, niż takie, wiecie, spontaniczne jakieś szukanie. Nie wiem, jak to się ułoży. Ja niekiedy mam w przyszłości obawy właśnie o tą całą sytuację, że niekiedy chciałbym, żeby ja prędzej odszedł z tego świata niż rodzice. Bo nie wiem, co w przyszłości życie przyniesie. I ja wiem, że w 25 roku ja bardzo o tym rozważałem, a zaś sobie powiedziałem, że należy się na razie cieszyć z tego, co jest, nie myśleć o przyszłości. I mamy ten rok i ja troszeczkę znów mam te same myśli co z 2025, że cieszę się z tego, co jest do tej pory i nie rozmyślam o przyszłości, bo ta przyszłość może być niepokojąca, może być straszna. Jeżeli ktoś by się powiedział, czego się boję, to nie jakichś jumpscarów, horrorów, które rzeczywiście tam mogę podskoczyć, to najbardziej się jednak obawiam przyszłości. To jest mój strach i nie wiem, jak to wszystko się rozwinie. Dlatego jak ktoś mi powie, że okej, za tydzień będzie lepiej, no to nie do końca. I jeszcze taki kamień na serce, no to taki mój kolega, który przyjeżdżał no praktycznie co dzień z mojej miejscowości, który odszedł. Zaledwie miał 24 lata. To był mój kolega, gdzie po jego śmierci uświadomiłem sobie, że to mógł być najlepszy przyjaciel, bo przyjeżdżał i mnie odwiedzał. Niekiedy mogło mnie irytować, że wiecie, tam codziennie przyjeżdża, niekiedy nawet parę razy na dzień, ale lepiej, że przyjeżdżał, niż w ogóle już nie przyjedzie. Teraz ja go odwiedzam na cmentarzu. Więc powiem wam, że w pracy ja troszeczkę staram się zapominać o tej całej sytuacji, gdzie powiem wam, że w pracy też mam dobre towarzystwo, niekiedy wiadomo, jakie zgrzyty mogą się przytrafić, ale w każdym bądź razie jest naprawdę całkiem okej.
I zaś wiadomo, przyjeżdżam do domu, rozmyślam o tej sytuacji i właśnie rozważając tą sytuację, jak kiedyś sobie, wiecie, tam nagrywałem niekiedy te filmy za dnia, no to z biegiem czasu, z każdym spędzonym rokiem więcej na tym świecie, uświadomiłem sobie, że jak mogę, to oczywiście pomogę tam mamie czy siostrze. Niekiedy jest mi ciężko, ponieważ w kółko tak naprawdę ciągle jest to samo praktycznie, więc nie ma jakby dnia, w którym można sobie odpocząć, powiedzmy, od takich obowiązków, ponieważ jak na przykład siostra idzie do szkoły, no to jest tam chwila czasu i każdy jakby z mojej rodziny ma tam odrobinę czasu dla siebie, natomiast jak przyjedzie, no to znowu przychodzą te obowiązki. Wiadomo, najwięcej spędza czasu jednak moja mama, natomiast zawsze, wiecie, muszę być przy boku, żeby jej tam pomóc lub po prostu gdzieś przypilnować, jak mama na przykład gdzieś chce pójść albo coś porobić, więc tak wygląda sytuacja. Jeżeli ktoś mógłby się zapytać, czemu właśnie jakichś streamów nie było za dnia, no to właśnie tak sytuacja wyglądała, że zawsze wieczorem miałem te streamy, ponieważ wtedy mogłem sobie na to pozwolić i wtedy taka transmisja miała miejsce. I jeśli chodzi tutaj o te streamy, to wam powiem, że na chwilę obecną chyba rezygnuję. Powiem wam tak, na chwilę obecną rezygnuję, nie wiem, czy jakieś pojawią streamy, nie bardzo jakby mam teraz w tym momencie na to ochotę. Gdyby się pojawiły, to myślę, że jakieś pojedyncze, ale jakby na razie z żadnych gier nie planuję. Natomiast chciałbym się jak już to z powrotem przynieść na bardziej te filmy. Natomiast jeśli chodzi o te filmy, to też z tą regularnością może być różnorodnie. Też miałem takie miesiące, takie dni, gdzie po prostu jakieś filmy miałem, to po prostu powrzucałem, które miałem nagrane do przodu. Natomiast tak zazwyczaj staram się wrzucać raz na jakiś czas, chyba że po prostu tych więcej materiałów przyjdzie lub zgromadzę, to po prostu te filmy zaś się po prostu pojawiają na kanale więcej. I teraz przejdźmy do takiej kluczowej finalizacji tego materiału, gdzie wspominam na początku filmu, jaki jest mój ten cel, co dalej z kanałem i jak to będzie wyglądała historia tego kanału. Więc powiem wam tak, że ja już pisałem na grupie Discorda, ja na razie rozważam tak, że w tym momencie, kiedy to nagrywam, no to chyba mam 881 albo 882 filmy takie publiczne. Wiadomo, prywatnych tam by się nagromadziło oraz te osiągnięte, ale na chwilę obecną chodzi mi o te publiczne. I to są filmy wraz ze tymi streamami, to wszystko się łączy w całość. I ja chciałbym dojść do takiego celu, aby mieć 1000. Nieważne czy streamów, czy filmów, ale z racji, że powiedziałem, że chwilowo bądź też na razie na stałe rezygnuję z tych streamów, no to po prostu będą się pojawiały filmy co jakiś czas, niekiedy może być ta fala większej różnorodności tych filmów, to jak wspominałem, zależy od tego wszystkiego. Więc ja po prostu chcę, żeby na kanale było 1000 tych streamów i filmów zlepionych w całość.
Więc to jest ten mój taki, powiedzmy, cel na przyszłość, więc jakby tych filmów troszeczkę się pojawi, bo jednak do tego 1000 tych filmów brakuje, ale powiedzcie, co wtedy, jak ten 1000 dobije. No to mam na razie takie dwa rezultaty, lepszy i gorszy. Myślę, że chcecie najpierw usłyszeć ten gorszy, żeby później usłyszeć ten lepszy. No to najgorszy scenariusz jest taki, że po prostu po tych tysiącach filmów rezygnuję totalnie. Całkowicie kanał zostanie. Nie wiem, czy w przyszłości on będzie oficjalny, czy nie, ale to jest taka największa, powiedzmy, zła wiadomość, że po prostu bym zrezygnował całkowicie. A druga, ta lepsza, że po tym 1000 jakby będę funkcjonował dalej, ale tych filmów będzie po prostu jeszcze mniej. Więc tak na razie jakby to zostaje przy tym zdaniu. Co będzie dalej, to musimy najpierw dobić do tych 1000 filmów oficjalnie, a później tak naprawdę wszystko czas pokaże. Myślę, że to, co chciałem wam powiedziałem, był to bardziej film taki, no dyskusyjny, że z wami porozmawiać, żebyście też mieli świadomość, że nie jest tak kolorowo, jak to możecie zobaczyć w internetach. Każdy się śmieje, bawi, ale w życiu prywatnym sytuacja dopiero jest o wiele inna. Więc to, co chciałem wam powiedziałem, tak mniej więcej opisałem to, co się działo w moim życiu prywatnym i tym hobbystycznym na kanale. Opisałem to, myślę, że w takiej warstwie, której chciałem wam opisać, więc tu was zostawiam. Dzięki, że byliście, dzięki, że obejrzeliście ten materiał. Mam nadzieję, że jak dotarłeś do końca, to możesz napisać hashtag 10 lat, że to już 10 lat zostało miniętych od utworzenia tego kanału. No i fajnie, jakbyście się podzielili w komentarzach, co o tym myślicie, jak to widzicie, czy ktoś ma podobną sytuację. Tutaj was zostawiam. Także do następnych materiałów. See you next time. Cześć, cześć.